Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, Bitcoin sześćdziesiąt jeden pięćset. Czy token Sol czekają ogromne spadki po potencjalnej wyprzedaży ze strony F T X-u? A także które altcoiny mogą zyskać w najbliższych dniach i godzinach, jak na przykład token U M A, który od wczoraj zyskał ponad sześćdziesiąt procent po tym, jak ogłosił integrację OSNAP do dystrybucji skarbu, zwiększając efektywność zarządzania i decentralizację w ekosystemie Gitcoin D A O. To nie są porady inwestycyjne, a to jest kanał Julian Crypto. Dzięki za wasze komentarze pod ostatnim materiałem i lecimy. Otóż w dniu wczorajszym pojawiła się informacja na MaxData App o tym, że token U M A integruje OSNAP do Gitcoin D A O w celu dystrybucji skarbu, usprawniając procesy zarządzania i redukując koszty gazu, co stanowi krok w kierunku decentralizacji w ekosystemie D A O. Jak czytamy dalej, integracja skupia się w szczególności na płatnościach skarbowych, zwiększając efektywność i współgrając ze zdecentralizowanym etosem Gitcoin D A O. I zwróćcie uwagę na moment publikacji tej informacji. ósmego maja, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć. Zrobimy zoom na cenę tokena U M A do Bitcoina, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć. To była dokładnie ta godzina. Zaraz po wypuszczeniu tej informacji cena tokena w pierwsze pół godziny zyskała pięć procent, by po dwóch godzinach kosztować już ponad pięćdziesiąt procent od wcześniejszej ceny. Jeżeli wejdziemy na szerszy interwał tego tokena, na przykład czterogodzinowy, to zauważymy, że wcześniej takich wystrzałów przez długi czas nie było. Ostatni podobny wystrzał miał miejsce osiemnastego stycznia. Ponad dwieście procent w kilka dni i na dwa dni przed tym wzrostem. Na blogu projektu U M A pojawił się wpis mówiący o integracji U M A z Index Coop. Zatem jak widzimy, tego typu informacje mogą przyczyniać się do pomp. Jednak długoterminowo zauważymy, że token U M A w stosunku do Bitcoina systematycznie traci, co może być spowodowane wieloma czynnikami, ale przede wszystkim inflacyjnością tokena U M A. Jak widzimy, ma zaledwie sześćdziesiąt siedem procent wszystkich tokenów już w podaży, już w obiegu. To oznacza, że pozostałe trzydzieści kilka procent nadal może być wypuszczanych na rynek. Drugim powodem tak długoterminowych spadków może być to, że duża część społeczności na samym początku otrzymała większość tokenów za tak zwane pół darmo, w postaci różnego rodzaju airdropów i nagród. Jeżeli widzimy projekt, który oferuje ogromne nagrody na przykład za staking typu dziesięć do dwudziestu procent rocznie A P R, to już dla mnie jest to czerwona lampka. No przecież oznacza to, że skądś te tokeny muszą się wziąć. One muszą zostać w pewien sposób dodrukowane, zmintowane, a tym samym wypuszczone na rynek. Jak zostaną wypuszczone na rynek, to następnie przez tych, którzy je chcieli odebrać poprzez na przykład nagrody za staking, zostaną zrzucone, co może powodować właśnie takie długoterminowe spadki cenowe. Niemniej jednak nadal na takich tokenach, na informacjach właśnie takich jak ta z wczoraj, można zarabiać i je rozgrywać. I w związku z tym podkreślam, newsy na MaxData, te nowe newsy, newsy A I Volume to Beta, jest to prawdopodobnie najszybszy sposób na zbieranie informacji o coinach top pięćset, ponieważ te wszystkie informacje, które się tutaj pojawiają, pojawiają się bezpośrednio ze źródeł, to znaczy nie mają praktycznie żadnych opóźnień i pośredników w przekazywaniu tych informacji.
Więc idźmy ze spekulacją dalej. Być może te coiny, o których teraz powiem, być może w najbliższych godzinach również zyskają. Zatem przeczytajmy kilka newsów. Optimism rozszerza swój ekosystem Superchain, aby obejmować L trzy, oferując korzyści takie jak retrofunding, airdropy i programy grantowe dla programistów. Niestandardowe tokeny gazowe i tryb Plasma to kluczowe funkcje, które są rozwijane, aby wspierać L trzy w obniżaniu kosztów i zwiększaniu dostępności. I jak widzimy na wykresie, na interwale jednodniowym cena tokena O P do Bitcoina wydaje się na dość niskich poziomach. I historycznie, gdy na tych poziomach i pod tymi poziomami się znajdowaliśmy, były to naprawdę dobre momenty pod akumulację O P właśnie do Bitcoina. Sprawdźmy to. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, co prawda cena tokena O P jeszcze straciła pięćdziesiąt procent w trzydzieści dni, ale już po dwóch miesiącach była na ponad stutrzydziestoprocentowym wzroście. Październik dwa tysiące dwudziesty drugi cena tokena O P spadła jeszcze dwadzieścia procent do Bitcoina, ale już po miesiącu ponad pięćdziesiąt procent wzrostu, a po trzech miesiącach ponad dwieście procent wzrostu. I ostatnia najnowsza sytuacja, październik dwa tysiące dwudziesty trzeci, minus dziesięć procent, by w następne dwa i pół miesiąca zyskać do Bitcoina ponad sto dwadzieścia pięć procent. Zwróćmy uwagę na to, że dwunastego kwietnia zeszliśmy poniżej tej linii ponad trzydzieści procent, minął od tamtego czasu już miesiąc, zatem jeżeli historia miałaby się powtórzyć, cena tokena O P miałaby zachować się w podobny sposób w najbliższe dwa trzy miesiące, to pytanie, czy tutaj pojawiłyby się kilkudziesięcio lub nawet kilkusetprocentowe wzrosty? Napiszcie oczywiście, co na ten temat uważacie. Ja może niekoniecznie będę obstawiać już teraz te wzrosty, ale na wszelki wypadek ustawię powiadomienie mniej więcej na tym poziomie. Kliknę prawym przyciskiem dodaj alert, potencjalne stuprocentowe wzrosty i dodatkowo ten alert dla Was opublikuję. Sprawdź, czy Bitcoin może rosnąć. Jeżeli tak, to O P też ma szansę na dobry wystrzał. Opublikuj. I teraz ten alert jest już dla Was dostępny. Wystarczy wejść na MaxData, ale ja również link do tego konkretnego alertu wkleję w opisie tego filmu, także wystarczy, że w niego klikniecie. Pokaże się Wam wtedy właśnie takie okno. Jak klikniecie subskrybuj, to również otrzymacie razem ze mną alert, gdy dojdziemy właśnie do tego poziomu. Skale uruchamia eksplorator bloków dwa zero, poprawiając wizualizację danych, widoczność kontraktów i narzędzia dla programistów. Jest to informacja typu U I. Na dwugodzinowym interwale widzimy, że jesteśmy blisko poziomów wsparcia z okresu osiemnastego marca, a na szerszym jednodniowym interwale widzimy, że S K L również miał spore podbitki i wyprzedaże przez cały okres niedźwiedzia w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, a teraz do ceny Bitcoina od stycznia znajduje się w trendzie spadkowym. Co ciekawe, najniższy poziom właśnie do Bitcoina miał w okolicach października dwa tysiące dwudziestego trzeciego No jeżeli mielibyśmy dobić być może właśnie do tego poziomu, to byłby bardzo ciekawy moment znowu na odbicie tokena S K L do Bitcoina. Choć z drugiej strony już z tego poziomu wydaje się odbicie dość prawdopodobne, czy nawet być może z poziomu okolic wsparcia z grudnia. Gdybyśmy do tego poziomu dobili, powrót w kilka dni rzędu kilkanaście, kilkadziesiąt procent byłby jak najbardziej prawdopodobny. W związku z tym na ten poziom również ustawiam alert i podobnie jak w przypadku O P, link do niego znajdziecie w opisie filmu. Audius uruchamia darmową wtyczkę Unreal Engine do ulepszonego przesyłania strumieniowego muzyki w grach. Główną funkcją wtyczki jest pobieranie metadanych utworów i plików M P trzy do przesyłania strumieniowego. Na szerokim jednodniowym interwale zauważymy, że token Audius również jest na systematycznych spadkach. Tutaj niewiele się działo. Napiszcie w komentarzach, czy warto waszym zdaniem pod tego typu informacje grać. I oczywiście przechodzimy dalej do projektu, który już miał wzrosty przez ostatnie dni, bo od drugiego maja zyskał ponad sto pięćdziesiąt procent i teraz na tych wzrostach pojawiła się informacja. Niby bardzo dobra informacja, ponieważ TellorTributes wprowadza rejestry decyzji architektonicznych, aby udostępnić szczegółowe decyzje techniczne kształtujące przyszłość warstwy Tellor. A D R służą jako systematyczny sposób dokumentowania kluczowych wyborów związanych z architekturą oprogramowania warstwy Tellor. No i z jednej strony fajna, ciekawa informacja, ale z drugiej strony oczywiście opublikowana na lokalnej górce, w związku z tym na tym się nie skupiamy, choć zauważymy, że na jednodniowym interwale od sierpnia do grudnia powstały naprawdę porządne wzrosty tego projektu. Ponad czterdziestokrotny wzrost w stosunku do ceny bitcoina. Zatem przejdźmy na skalę logarytmiczną, żeby widzieć nieco więcej na tym wykresie. No i zauważymy, że ten projekt T R B przez ostatnie lata do bitcoina zyskiwał czterokrotnie, od maja do sierpnia pięciokrotnie, a od sierpnia do grudnia ponad dziesięciokrotnie. Więc niewątpliwie taka struktura jest bardzo ciekawa. Struktura wzrostów i odreagowań. Jestem ciekawy, czy jeżeli dobijemy ponownie na przykład do tej linii trendu wzrostowego, to czy ponownie od niej odbijemy, tak jak to było w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja zatem na tę linię trendu również ustawię alert i także go Wam udostępnię. I zwróćcie uwagę, zawsze tutaj piszę, y, możliwe odbicie od linii trendu albo możliwe odbicie od poziomu wsparcia, a w opisie piszę coś w rodzaju sprawdź zachowanie się Bitcoina, ponieważ jeżeli będziemy polegać tylko i wyłącznie na cenie samego altcoina, ale nie będziemy spoglądać na to, czy Bitcoin w danym okresie ma dobry czas na wzrosty, czy raczej czas na spadki, możemy stracić albo w najlepszym wypadku zamrozić kapitał na kilka dobrych miesięcy, ponieważ zwróćcie uwagę, cały czas analizujemy to w stosunku do ceny Bitcoina. Zatem Bitcoin i jego zachowanie cenowe będą odgrywać tutaj kluczową rolę. Zawsze, zanim spekuluję pod jakiekolwiek altcoiny, zawsze w pierwszej kolejności obserwuję zachowanie Bitcoina i zastanawiam się, czy w najbliższym czasie Bitcoin ma większą szansę na wzrosty, czy na spadki.
I dopiero wtedy zaczynam zastanawiać się, czy i w ogóle w jakiegokolwiek altcoina spekulować. Injective współpracuje z Arbitrum w celu ulepszenia Injective Ethereum Virtual Machine, oferując użytkownikom w ekosystemie Ethereum płynne, wydajne i ekonomiczne transakcje. Jak zerkniemy na cenę tokena Injective oraz Arbitrum, no jest na spadkach i to porządnych. Mówiliśmy o tych potencjalnych zjazdach, pomimo bardzo ciekawego zaangażowania w projekt A R P, mówiliśmy o ogromnej presji podażowej, która miała się pojawiać właśnie w kwietniu tego roku. No i widzimy, do kwietnia rynek postanowił wyceniać tę presję podażową. A teraz Injective. Injective również jest na poziomie wsparcia z okresu października i listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wtedy I N J odbił ponad sto pięćdziesiąt procent w dwadzieścia trzy dni. No i pytanie, czy tutaj warto jest zastanawiać się jeszcze na I N J do Bitcoina. Być może już jest to jeden z ciekawszych momentów. No niemniej jednak ja i tak ustawię alert na ten poziom. Tego już Wam nie udostępniam, natomiast jeżeli Wy chcecie, to oczywiście możecie takie alerty samodzielnie też tworzyć. Jeżeli udałoby mi się złapać Injective właśnie na tym poziomie i zawrócilibyśmy nawet do obecnego poziomu cenowego, to dwadzieścia kilka procent byłoby do zrobienia. Secret nawiązuje współpracę z Linea w celu integracji warstwy poufnego obliczania, umożliwiając nowe możliwości dla aplikacji w ekosystemie Linea. Integracja ta umożliwi prywatne głosowanie dla Linea D A Os, zaszyfrowane przechowywanie dla aplikacji Linea, bezpieczne generowanie losowych liczb dla gier Linea i wiele więcej. No i zerknijmy na szerszy jednodniowy interwał. Ogromna pompka zaraz po hossie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wzrosty na tokenie Secret rzędu dziesięciokrotne do Bitcoina w rok, a następnie ogromna wyprzedaż. Takie zachowanie mówi mi o jednej bardzo istotnej kwestii. O ile wcześniej w trakcie hossy pojawił się ogromny hype na danym tokenie, to później w trakcie bessy przychodzi weryfikacja tych wszystkich planów i widzimy, jeżeli cena nie utrzymuje się przynajmniej na poziomie z rozpoczęcia handlu tym tokenem, a spada jeszcze poniżej tych poziomów, nie jest to najlepsza informacja z tego względu, że zespół takiego projektu, zwróćcie uwagę, miał całe trzy lata na to, żeby coś wypracować, żeby zacząć generować zyski i tych zysków lub tego hype'u nie udało mu się wygenerować w tym czasie. Powiem więcej. Tokeny były wyprzedawane do tego stopnia, że z poziomu startu na giełdzie Binance cena spadła jeszcze o ponad osiemdziesiąt procent. A w związku z tym, jeżeli zespół miał tyle czasu, cena Bitcoina pomimo wcześniejszych spadków teraz już odbiła, a projekt ten jest na osiemdziesięcioprocentowym spadku do ceny Bitcoina, to jak to świadczy o danym projekcie? No i na sam koniec spekulacja na większych wolumenach, a mianowicie Solana. Czy Solana może spadać w najbliższych tygodniach i miesiącach, ponieważ Solana tak miała swoje ogromne wzrosty.
no pięknie się odbiła od swoich poziomów wsparcia w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zyskała do Bitcoina ponad pięciokrotnie. To teraz pytanie, czy Solana nie będzie tych wzrostów przynajmniej w części odreagowywać ze względu na informacje, które właśnie się pojawiły, mówiące o tym, że giełda F T X odzyskała dużą część środków swoich użytkowników i te środki wynoszą ponad szesnaście miliardów dolarów. Co prawda to nie są wszystkie tokeny użytkowników, jest to tylko część tych tokenów, ale z uwagi na to, że cały rynek kryptowalut, jak również cena tokena Sol od czasu upadku F T X-u zyskała właśnie pięciokrotnie, to przeliczając na dolary ci ludzie oczywiście zarobią, natomiast przeliczając na tokeny Sol stracą, ale warto zwrócić uwagę, że F T X swoich aktywów właśnie przechowywała najwięcej w Solanie, posiadając pięćdziesiąt pięć milionów tokenów Sol. Jeżeli przynajmniej część tych tokenów miałaby trafić na rynek, są to miliardy dolarów w tokenie Sol, które mogłyby w długim terminie oczywiście zdampować cenę tego tokena, jeżeli ci ludzie mieliby nagle stwierdzić, no dobra, sprzedajemy. Można to dość prosto przeanalizować. Widzimy głębokość rynku dwa procent w górę, dwa procent w dół, właśnie na tokenie Sol na różnych giełdach. Na samym Binance jest zaledwie cztery miliony dolarów, które zabezpiecza cenę do dwóch procent w dół. A tutaj mówimy o dziesiątkach, setkach milionów dolarów w tokenie Sol, które mogłyby w najbliższych miesiącach, być może latach trafić na rynek. No właśnie, miesiące to może nawet za szybko, może tutaj mówimy o latach, ponieważ patrząc na to, jak długo trwał proces Mount. Gox i odzyskiwanie tych środków, one do dzisiaj nie zostały zwrócone, to oddanie tokenów Sol i innych do wierzycieli giełdy F T X może trwać również latami. Niemniej jednak tego typu informacje, które pojawiły się na Bloombergu w ostatnich dniach, mogą krótkoterminowo powodować pchanie wyceny tokena w dół, ale to jest moje zdanie, a jestem ciekawy waszego. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie. No i na sam koniec Bitcoin. Obecnie te podstawowe metryki pokazują neutralne poziomy. Metryka presji zakupowo-sprzedażowej również nie wskazuje skrajnych poziomów. Co prawda indeks dolara od wczoraj w górę. Nie jest to pozytywna informacja dla Bitcoina. Zauważymy, że gdy indeks dolara ostatnim razem był na tych poziomach dwunastego kwietnia, cena Bitcoina była nawet i wyższa, choć wcześniej w okolicach listopada D X Y również był na podobnych poziomach, to Bitcoin kosztował zaledwie trzydzieści siedem tysięcy dolarów. Teraz trzydzieści siedem tysięcy wydaje się to zaledwie, wtedy to było coś. Zaznaczmy, że jeżeli indeks dolara miałby nadal kontynuować swoje wzrosty, byłby to potencjalny trend spadkowy również dla Bitcoina. Natomiast jeżeli indeks dolara w tym momencie miałby zacząć zawracać, byłoby to bardzo dobrym znakiem także dla ceny Bitcoina, która lokalnie od szóstego maja jest w trendzie spadkowym. Dodatkowo S P pięćset, które jest w trendzie wzrostowym w ostatnich dniach, to jednak sam Bitcoin, jeżeli przeanalizujemy jego przedziały czasowe, to zauważymy, że być może jeszcze przez kilka dni ten trend spadkowy będzie mógł być kontynuowany.
Oczywiście jest to tylko spekulacja, a wy możecie tę linię czerwoną narysować w dowolnym innym momencie i stwierdzić, że na przykład ona powinna być wcześniej lub później. Natomiast oczywiście swoje predykcje i spekulacje będę opierać na odczytach danych, analizie danych, newsów, a już w dniu dzisiejszym, godzina czternasta trzydzieści, czyli dziewiątego maja, odczyt w Stanach Zjednoczonych, bezrobocie. To będzie również istotny odczyt dla ceny bitcoina, ponieważ indeks dolara także może na to reagować, więc o godzinie czternastej trzydzieści widzimy się na Telegramie, na kanale, który jest otwarty. Wbijcie koniecznie na niego. Jak na niego wbić? Wystarczy wejść na MaxData App, zarejestrować się, podłączyć Telegram i dołączyć za pośrednictwem linków właśnie do tego otwartego kanału, bo przed czternastą trzydzieści uruchamiamy livestream i analizujemy odczyt danych, który się pojawi. A jeżeli jesteście fanatykami krypto i lubicie poznawać ludzi i macie ochotę polecieć do Wielkiej Brytanii, to koniecznie wbijcie na ten event BlockTechConference w Wielkiej Brytanii już dwudziestego piątego maja. Myślę, że warto jeździć na wszelkiego rodzaju eventy, ponieważ można dzięki temu poznawać wartościowe osoby i budować relacje, networking, które mogą procentować w przyszłości przez wiele, wiele lat. I jak zwykle ja Wam życzę udanego dnia. Napiszcie, co na ten temat sądzicie, na temat tych altcoinów, coinów, memecoinów, alertów, które Wam podsyłam, które możecie subskrybować. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!